Czarna skrzynka to jeden z lepszych thrillerów, jakie widziałem w ostatnich latach. Tak, latach, dobrze słyszysz. Ten francuski film nie miał szczęścia do odpowiedniego odbioru, głównie z uwagi na ogromną konkurencję, kiedy to kina otworzyły się ponownie na publiczność po pandemii. Być może ta moja skromna recenzja przyczyni się do zwrócenia na niego zasłużonej uwagi. Witaj, nazywam się Robert Gołębiewski, jestem fotografem i kocham kino. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, proszę subskrybuj, gdyż każdy głos pomoże mi w realizowaniu mojej pasji. A teraz wracamy do filmu. Czarna skrzynka to film nakręcony według najlepszych zasad tworzenia thrillerów. Jak mawiał Alfred Hitchcock, dobry film powinien zaczynać się od trzęsienia ziemi, a potem napięcie powinno stopniowo rosnąć. I tak właśnie jest tutaj. Film zaczyna się od tragicznej katastrofy nowoczesnego samolotu pasażerskiego z ponad trzystoma osobami na pokładzie. Fabuła jest starannie budowana wokół śledztwa mającego ustalić przyczyny tej katastrofy. Należy pilnie ustalić, czy był to zamach terrorystyczny, błąd człowieka, czy może usterka techniczna, bo był to nowiutki model samolotu, a producentom bardzo zależało, by wprowadzić go do sprzedaży. Głównym bohaterem filmu staje się młody ekspert od wsłuchiwania i analizy ścieżek dźwiękowych zapisanych w czarnych skrzynkach samolotów. Pracuje dla B E A, instytucji istniejącej w rzeczywistości we Francji, zajmującej się właśnie tym, o czym opowiada film. Mathieu Vasseur, w tej roli doskonały Pierre Niney, jest swego rodzaju superbohaterem. Ma doskonały, a nawet zbyt doskonały słuch. Znacznie lepszy niż inni, przez to ma lepsze wyniki, bo więcej słyszy, co w efekcie nie zjednuje mu przyjaciół w pracy. W życiu codziennym hałas ulicy powoduje, że musi korzystać ze specjalnych wkładek do uszu. Mathieu zostaje wyznaczony do analizy skrzynki, kiedy jego bezpośredni przełożony znika w tajemniczych okolicznościach. Natychmiast jego nadzwyczajny słuch wykrywa dziwne rzeczy zapisane w czarnej skrzynce, co powoduje, że wszczyna swoje prywatne śledztwo wiedzione wewnętrznym moralnym kompasem. Samotny bohater przeciw przełożonym korporacjom, systemowi. Narracja prowadzona jest tak umiejętnie, że nie wiemy, kto ma coś do ukrycia, kto ma jakie prawdziwe intencje i czy istnieje jakiś spisek, czy może nam się wydaje. Co więcej, reżyser starannie pobudza w nas wątpliwości w to, czy nasz bohater pozostaje przy zdrowych zmysłach, czy też wszystko to wynik jego obsesji. On zaś zaczyna podejrzewać wszystkich, bo wątki splatają się w jedną sieć dziwnych powiązań. Nawet jego piękna żona zdaje się być uwikłana w tajemniczą intrygę. Pracuje przecież dla agencji dopuszczającej samoloty do latania, a właśnie została zaproszona do pracy dla producenta samolotu, który się rozbił. Wszystkim zdaje się zależeć na jak najszybszym zamknięciu sprawy.
Pierre Niney został doskonale obsadzony w roli Mathieu. Z jednej strony ma słuch doskonały, a z drugiej bywa to jego przekleństwem i przyczyną problemów. W rolach drugoplanowych zobaczysz piękną i tajemniczą Lou de Laage, której intencji nie sposób rozszyfrować. Głównego szefa Mathieu gra doskonały aktor drugoplanowy Andree Dussolier, który swoją osobą nadaje każdemu filmowi unikalny charakter. To weteran francuskiego kina, którego gra jest zawsze ciepła, profesjonalna i podnosząca rangę każdego filmu, w którym występuje. Scenariusz jest spójny i zwarty. Nie ma dziur, nie ma durnych dialogów o niczym dla wypełnienia treści. Reżyser starannie prowadzi nas przez swoją opowieść w taki sposób, że nie wiemy, jak oderwać od filmu wzrok czy słuch choćby na chwilę. Nie ma dłużyzn, na które cierpi tak wiele polskich filmów. Każdy kadr jest przemyślany i starannie, oszczędnie opowiedziany. Po prostu zaczynasz oglądać i wciągasz się bez końca. I takie filmy uwielbiam. Serdecznie polecam Ci Czarną Skrzynkę.